Nigdy nie wyobrażałam sobie, że znajdę się w takiej sytuacji, siedząc sama i przypominając sobie każdy szczegół, jak to wszystko się zaczęło. Prawda jest taka, że zdrada nie pojawia się nagle jak piorun z jasnego nieba. Rośnie powoli, karmiona subtelnymi momentami, uczuciami, które nie powinny tam być, ale osiadają cicho, jak trucizna, która powoli wnika w duszę. I co jest najbardziej ironiczne, to mój własny mąż nieświadomie zasiał to ziarno. To był zwykły dzień, nic nadzwyczajnego. Siedział na kanapie, zajęty czymś na telefonie, kiedy odwrócił się do mnie i powiedział: powinnaś częściej rozmawiać z Rodrigo. Dobrze to pamiętam, nawet ton jego głosu, mieszanka obojętności i beztroski. On ostatnio jest trochę przygnębiony, wiesz? A ty jesteś taka dobra w słuchaniu ludzi. Myślę, że tego właśnie teraz potrzebuję. W tamtym momencie muszę przyznać, że nie zrozumiałam tej prośby. Rodrigo, wieloletni przyjaciel mojego męża, zawsze był miły, uprzejmy, ale także bardzo powściągliwy. Nigdy nie byliśmy blisko, wymienialiśmy tylko uprzejme słowa na imprezach i spotkaniach. Wydało mi się to dziwne, że mój mąż to zasugerował, ale jednocześnie nie widziałam w tym nic złego. Myślałam, że to po prostu sposób, by pomóc komuś, na kim mu zależy. Zawsze była osobą, która lubi słuchać i być dobrym towarzyszem, więc pomyślała, dlaczego nie? I tak to wszystko się zaczęło. Zaczęliśmy rozmawiać, na początku to były zwykłe wiadomości, proste pytania, rozmowy o codziennych sprawach, nic szczególnego. Na początku Rodrigo wydawał się powściągliwy, ale stopniowo się otwierał. Opowiadał mi o swoich problemach w pracy, osobistych frustracjach, a nawet najgłębszych lękach. A ja słuchałam. Każda jego wiadomość sprawiała, że czułam się ważna, jakbym naprawdę robiła coś, co miało dla kogoś znaczenie. Problem polegał na tym, że w głębi duszy wiedziałam, że wypełniam coś, czego mi samej brakowało. Moje małżeństwo już od dawna nie było takie jak kiedyś. Rozmowy z mężem stały się płytkie, prawie automatyczne. Iskra, która kiedyś między nami była, dawno zgasła, a to, co pozostało, to była nudna i przewidywalna rutyna. Czułam się niewidzialna, jakby moje emocjonalne potrzeby przestały się liczyć. I wtedy, niepostrzeżenie, zaczęłam szukać w Rodrigo tego, czego nie miałam w domu. Słuchał mnie w sposób, w jaki mój mąż już dawno przestał. Śmiał się z moich żartów, chwalił mój sposób myślenia i sprawiał, że znowu czułam się żywa. Wiadomości, które na początku były niewinne, zaczęły nabierać innego charakteru. Były częstsze, bardziej osobiste, bardziej intensywne. Czułam niecierpliwość, czekając na dźwięk telefonu, mając nadzieję, że to on.
To, co zaczęło się jako emocjonalna ulga, szybko przekształciło się w coś fizycznego. Spotkaliśmy się pewnego dnia, tak jak już wcześniej to robiliśmy. To miała być tylko kolejna rozmowa, sposób na wygadanie się i odprężenie. Ale tym razem było inaczej. Gdy się żegnaliśmy, czułam napięcie w powietrzu, coś, czego oboje byliśmy świadomi, ale udawaliśmy, że tego nie widzimy. I wtedy to się stało. Dotyk, pocałunek i nagle znalazłam się w czymś, co jeszcze chwilę temu wydawało się nie do pomyślenia. Granica, której przysięgałam nigdy nie przekroczyć, została złamana. W tamtej chwili, gdy nasze ciała się spotkały, wiedziałam, że moje życie nigdy nie będzie takie samo. Targana przez poczucie winy, pożądanie, strach i dziwną wolność, której nie czułam od lat. Kiedy wróciłam tego wieczoru do domu, usiadłam na kanapie obok męża, w tym samym miejscu, gdzie kilka tygodni wcześniej poprosił mnie o tę przysługę. Spojrzał na mnie i uśmiechnął się, nie mając pojęcia, co właśnie się wydarzyło. A kiedy opowiadał o swoim dniu, moja głowa była gdzie indziej, wciąż przeżywając każdy moment, który spędziłam z Rodrigo. Jakbym żyła w dwóch różnych światach, a napięcie między nimi mnie rozrywało. Kolejne dni były emocjonalnym chaosem. Wina zjadała mnie od środka, ale jednocześnie pragnienie Rodrigo wciąż żyło we mnie, niemal niekontrolowane. Próbowałam się od niego odciąć, próbowałam to zakończyć, ale za każdym razem, gdy widziałam wiadomość od niego na telefonie, czułam ten dreszcz w brzuchu, którego nie czułam od tak dawna. Wiedziałam, że zmierzam w niebezpiecznym kierunku, ale było już za późno. Zdrada już się dokonała i to nie tylko fizycznie. Zdradziłam mojego męża emocjonalnie, zanim jeszcze doszło do czegokolwiek więcej. Najbardziej okrutne w tym wszystkim było to, że mimo iż wiedziałam, że robię źle, nie potrafiłam przestać. Pustka, którą czułam w małżeństwie, wydawała się rosnąć, a Rodrigo był jedyną osobą, która mogła ją wypełnić. Był tym, kim mój mąż kiedyś był, ale już przestał być. I wtedy zrozumiałam. Zdrada nie rodzi się z nagłego impulsu czy chwilowego błędu. Jest wynikiem długiej drogi pełnej niezaspokojenia, samotności i desperackiej potrzeby poczucia, że znowu żyjemy. Dziś, patrząc wstecz, widzę, jak naiwna byłam, wierząc, że po prostu pomagam komuś. Prawda jest taka, że nieświadomie pomagałam Zoe.